Pierwszy pierwszy piątek. Pierwszopiątkowe zatrzymanie. Kolor czerwony każdemu chyba kojarzy się z sercem. Przecież to właśnie serce pompuje krew, która podtrzymuje życie. Gdy czerwoną kredką zakolorujemy kontury serca, to taki rysunek aż płonie. Dlaczego? Serce bije, krew w sercu tętni, pulsuje, cały czas pracuje, jest jak ogień. Pewnie każdy z nas wpatrywał się kiedyś w ogień. Widać płomienie, które wytrwale wykonują swoje zadanie. I takie jest serce, taka jest miłość. Czy ogień i jego płomień to coś dobrego? Tak, bo daje ciepło i światło, niełatwo go zgasić. Jest tak gorący, że ogrzewa nawet tych, którzy stoją trochę dalej. Jest tak jasny, że widać go z daleka, przez co może nam wskazywać drogę. Ognia nie da się zważyć, ani zmierzyć, ani zamknąć w pudełku. I taka właśnie jest miłość, ogrzewająca, wskazująca drogę i nieskończona. Serce to symbol miłości. Rysujemy laurki dla mamy, taty i innych bliskich, a w nich często kwiaty i serduszka właśnie. I to dobrze, bo bardzo się wzajemnie kochamy. Ale jest ktoś, kto kocha nas bardziej, a jego miłości nie da się nigdy zgasić, bo nigdy się nie kończy. Pan Bóg. To z tej miłości powstał świat, to z tej miłości Bóg stworzył człowieka i postanowił, że będziemy, i ja, i ty, na świecie. I każdy z nas będzie dla Boga wyjątkowy, umiłowany i jedyny. To niesamowite, ale my, otrzymując miłość od Boga Ojca, uczymy się, jak kochać, dzielić się tą miłością z innymi. Kochamy innych właśnie z tych pokładów miłości od Niego, nasyceni ciepłem, którym nas Bóg obdarowuje. Dzielimy się tym ciepłem z innymi. Jak odbieramy dowody miłości od mamy i taty? Co mówi nam o ich miłości? Ciepło przytulenia, dobre słowo, czułe spojrzenie, pocałunek, wspólnie spędzony czas. A jak odczuć miłość Boga Ojca, którego nie można dotknąć? Trwając na modlitwie, która będzie prawdziwym spotkaniem z kimś najbliższym, rozmową z przyjacielem. Na początku może to być trudne, dlatego trzeba się tego nauczyć. Wiele młodszych dzieci wieczorem, kiedy leżą już w łóżku, często chce, by przyszła mama albo tata i po prostu byli obok. By można było dzielić z nimi wesołe i trudne emocje całego dnia. Bóg też czeka na nas, byśmy uklęknęli na modlitwie i byli obok Niego, blisko. Nie śpieszyli się.
Niech nasza modlitwa będzie radosna lub smutna, taka jacy sami jesteśmy w tej chwili. To ten czas. W modlitwie możemy dziękować, przepraszać, prosić o to, co dla nas ważne. Jednak przede wszystkim powinniśmy wychwalać imię Boga. Mamy oddawać Bogu chwałę. Możemy robić to w ciszy albo śpiewając. Zwróćmy też uwagę na to, co dzieje się z naszym ciałem podczas rozmowy z Bogiem Ojcem. Spokojne, wyciszone ciało i skoncentrowane na modlitwie myśli łatwiej wprowadzają nas w głębie spotkania. To tak jak w rozmowie z rodzicami lub kolegami przeszkadza nam, gdy coś do nich mówimy, a oni nie słuchają, patrzą w telefon, myślą o czymś innym. Czujemy, że coś innego jest ważniejsze od nas i cierpimy. Spróbujmy zacząć od siebie i w spotkaniu z Bogiem Ojcem nie popełniać tego błędu.